Każdy z nas pragnie bliskości, ale często boimy się jednocześnie zaufać, bo zaufanie to jest ryzyko. A Jezus pokazuje nam, jak wygląda odwaga w zaufaniu. Mówi w Ogrójcu: nie moja, lecz Twoja wola. Oddaje swoje życie w ręce Boga Ojca. A chwilę później robi dokładnie to samo. Przy stole oddaje swoje życie w ręce zwykłych ludzi. Tych, którzy będą razem z Nim i tych, którzy Go zawiodą. To jest właśnie miłość. Oddać siebie, nawet ryzykując. To jest zaufanie. Jezus pokazuje, że miłość nie jest o perfekcyjnych ludziach, ale o sercu, które się oddaje. I myślę, że to jest zaproszenie dla nas wszystkich, żeby przestać żyć w takim trybie strachu, strachu przed zaufaniem, strachu przed zranieniem i zacząć żyć tak jak On. Oddawać swoje życie Bogu, oddawać swoje życie tym ludziom, których najbardziej kochamy, bo tylko wtedy miłość staje się prawdziwa.